Inspiracją było przede wszystkim do tego, aby tę konferencję zainicjować, to lata doświadczeń. Medycyna, nauka, biznes, one gdzieś ciągle się spotykają, potem się rozchodzą, ale ostatnimi czasy ten postęp taki gwałtowny dotyczący, no to już słowo oklepane, ale trzeba to powiedzieć, sztucznej inteligencji, spowodował, że to sfokusowanie się na działanie w zakresie technologii, rozwiązań zaczęło nas dotykać w sposób bardzo praktyczny. To już nie jest teoria, tak? To już jest coś, co się dzieje. Więc urządzenia medyczne mają już AI. Nasze urządzenia noszone mają AI. My się łączymy z bazami danych, które przetwarzają gdzieś tam w zakresie business intelligence i mamy wynik na końcu AI. I teraz, żeby o tym porozmawiać i dowiedzieć się, gdzie ten trend zmierza i jakie są oczekiwania, bo każda z tych trzech stron, biznes, nauka i medycyna, inaczej widzi tą potrzebę, inaczej chce ją konsumować. Więc żeby nie doszło do takiego rozjechania się tych pomysłów w stosunku do tego, co otrzymuje na końcu klient, warto o tym rozmawiać. No i ta konferencja temu właśnie służy, wymianie poglądów, więc te panele są niezwykle barwne. Już jesteśmy po pierwszym, za chwilę drugi przed nami. Widać z dyskusji, które są prowadzone, że te światy mają dużo do powiedzenia i czasami te drogi rzeczywiście nie są takie do końca zbieżne i warto pracować nad tym, żeby ten efekt synergii tych trzech obszarów zaistniał. No ja jestem reprezentantem przede wszystkim tego obszaru dydaktycznego uczelni. Zatem ja postrzegam to narzędzie przez pryzmat pomocy, pomocy w nauce. Natomiast taki sam aspekt zachodzi właśnie w tych innych obszarach. Biznes jest dostawcą. Produkuje, dostarcza, ale ważne, żeby dostarczał i produkował to, czego ten klient na końcu potrzebuje. Także no, taka idea konferencji i mam nadzieję nie pierwsza taka konferencja w naszej uczelni.